O, witajcie, witajcie widzowie kanału Leśny Jan. Ja jestem na spacerze, idę sobie. No i natknąłem się na takie tutaj o pożywion-, pożywionko dla zwierząt. Myśliwi zanęcają zwierzynę. Tam jest ambona. I widzę, tutaj jest jedzonko na bogato, bo mamy tutaj wysłodki buraczane z buraków cukrowych, kukurydzę i widzę tutaj także jeszcze zboże. Jest to najprawdopodobniej, już mówię wam, pszenżyto, pszenżyto, pszenica, taka mieszanka. Tak jest, to jest pszenżyto z pszenicą. Ogólnie jakaś mieszanka ogólna. Są tu jeszcze jakieś yy, nasiona, yy, nie wiem, czy można to nazwać, nie, może nie chwastów, ale innych roślin. Czuć wożone niedawno, świeżutkie buraczki cięte. Widocznie szykuje się jakiś odstrzał. Doda, dodaj, że yy, chyba saren albo dzików. No nie wiem. Jak wy sądzicie?